Profesjonalny atlas ćwiczeń K F D kropka P L. Trening mięśni nóg i pośladków.
Uginanie nóg na maszynie leżąc. Połóż się na maszynie na brzuchu i zaprzyj nogi o drążek maszyny na wysokości ścięgien Achillesa. Następnie złap dłońmi za uchwyty, weź wdech i rozpocznij uginanie aż do momentu dotknięcia mięśni dwugłowych. Wtedy zrób wydech i powróć do pozycji wyjściowej, powoli kontrolując ciężar do momentu, gdy kolana będą proste. Uwaga! Jest to ćwiczenie izolowane. Nie należy używać w nim dużych ciężarów. Podczas wykonywania ćwiczenia nie powinno się odrywać bioder ani pleców od maszyny. Ćwiczenie można wykonywać w różny sposób, między innymi jednonóż, na maszynie siedząc, na maszynie stojąc, stojąc za pomocą opasek czy trzymając sztangielki między stopami.
Dokładne informacje, opisy, zdjęcia oraz wizualizacje zaangażowanych w ćwiczenie grup mięśniowych znajdziecie na atlas kropka k f d kropka p l. Pomyśl o zdrowiu. Postaw na odżywki. Postaw na Suplenet.